Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę odpowiadał na pytanie, czy musimy koniecznie głosować na Nawrockiego. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Odpowiedź na to pytanie jest prosta. Tak, musimy głosować na Nawrockiego, a to z jednego prostego powodu. Z powodu dzieci nienarodzonych, z powodu aborcji. Jeżeli Trzaskowski zostanie prezydentem, aborcja będzie w Polsce na życzenie. Jeżeli Nawrocki zostanie prezydentem, niestety aborcja nie zostanie całkowicie zakazana, ale będzie wykonywana w 100 razy mniejszym wymiarze i nawet przy założeniu, że PO będzie próbowało obchodzić prawo. Czyli głosując na Nawrockiego uratujemy tysiące istnień ludzkich. I teraz tak, Nawrocki nie jest idealnym kandydatem, nie jest nawet dobrym kandydatem, prawda? To jest po pierwsze PiS i dalej polityka PiS, która nas, Polskę, donikąd prowadzi. Po drugie, tak naprawdę nie wiemy, czego się po nim spodziewać. Nie wiemy, czy będzie się słuchał Kaczyńskiego, czy nie będzie się słuchał Kaczyńskiego, jaką będzie prowadził własną politykę. Niektórzy mówią, nie pójdę na drugą turę, bo PiS-PO jedno zło. No dobrze, przyjmijmy, że PiS-PO jedno zło, ale dzieci nienarodzone to jest ta fundamentalna różnica, ich życie. Prawda? I zrobiono badania po pierwszej turze, czy w trakcie pierwszej tury, no i okazało się, że było pytanie w tych badaniach, co dla pana, pani było najważniejszym kryterium wyboru. I 11% Polaków odpowiedziało, że życie nienarodzonych, stosunek do życia nienarodzonych. Zauważmy, że tak powinien odpowiedzieć każdy katolik, to znaczy, jeżeli stosunek do życia nienarodzonych jest pozytywny, znaczy w sensie kandydat chce chronić to życie, no to to jest punkt wyjścia do, znaczy możemy wybierać kandydatów tylko spośród takich ludzi, natomiast no teraz już nie mamy co wybierać, bo Trzaskowski czy Nawrocki. No i teraz Nawrocki w odniesieniu do życia nienarodzonych nie zachowuje się jednoznacznie. Wydrukowałem sobie tu tekst z OKO.press.
czyli takiej lewackiego portalu, więc będzie tutaj w tej perspektywie dla nas <laughs> najbardziej obiektywny. No i w tym portalu czytamy. Wypowiedź Sławomira Mentzena na temat aborcji wywołała reakcję innych kandydatów na prezydenta. Przypomnę, że Mentzen powiedział, sprzeciwił się dokonywania aborcji z powodu gwałtu. O opinię na temat usuwania ciąży pochodzących z gwałtu został zapytany w Brzesku kandydat PiS Karol Nawrocki. Odpowiedział, tu cytat: ta decyzja oczywiście należy do kobiety i tak to jest wyregulowane w polskim prawie. No to to jest skandaliczna wypowiedź, prawda, bo stwierdzenie, że czy dziecko ma żyć, czy nie ma żyć, ma decydować jego matka, jest no, niezgodne z wszelką etyką, akceptuje morderstwo. Po drugie, dobrzy ludzie, dobrzy lekarze powinni każdą kobietę namawiać do urodzenia dziecka z punktu widzenia jej zdrowia fizycznego i psychicznego. Prawda? Aborcja zawsze jest niebezpiecznym zabiegiem, zabiegiem w cudzysłowie, to raz, patrząc z punktu widzenia medycznego. Natomiast jest coś takiego jak syndrom postaborcyjny, jest to straszliwa, przerażająca choroba. Ja widziałem, jak na moich oczach się rozsypała jedna kobieta, moja żona w ciąży weszła do pokoju, w którym ona się znajdowała i ona dostała drgawek, spazmów, zaczęła płakać, rozsypała się kompletnie i to nie w tym jednym dniu, ale na nie wiadomo jak długo. Więc tutaj Nawrocki się nie popisał, chęć zebrania jak największej liczby głosów zadecydowała nad moralnością. Dalej czytam ten tekst. Dodał, że jest to rzecz straszna dla kobiety, żeby była jasność. Następnie podkreślił, że kobieta jest ofiarą gwałtu, a mężczyzna jest sprawcą gwałtu, więc przede wszystkim państwo polskie <clears throat> powinno zaopiekować się kobietą, która została zgwałcona. To jest rzecz naturalna. Powinna mieć całą opiekę psychologiczną, opiekę medyczną, a mężczyzna za taki akt powinien odpowiedzieć w państwie prawa. Jest ofiara i jest sprawca takiego czynu, ale z całą pewnością osobą odpowiedzialną, życiem odpowiedzialnym za taki czyn mężczyzny nie jest dziecko. No więc tutaj no niby to tak trochę spuścił z tonu. Jeśli mogę podzielić się taką swoją, Nawrocki, cytat z Nawrockiego, jeśli mogę podzielić się także swoją osobistą refleksją i znajomością takich przypadków, To zapewniam, że z tego dramatu, z tego zła często jest wiele miłości i wiele dobra, gdy kobieta podejmuje decyzję o urodzeniu takiego dziecka. Ja znam takie przypadki, blisko mnie są takie kobiety, które mają tego typu doświadczenie, powiedział kandydat PiS na prezydenta. No i cóż, no tu złagodził dla obrońców życia, ale zarazem nie zapominajmy, że no mówił, że to jest decyzja kobiety. I teraz redakcja Oka pyta się, jaki jest kontekst i odpowiada. Ta wypowiedź różni się od wcześniejszych deklaracji Nawrockiego na temat aborcji. W styczniu 2025 roku w rozmowie z Polsat News w jednym z pierwszych swoich wywiadów Nawrocki powiedział: nie podpisałbym ustawy o powrocie do kompromisu aborcyjnego. Nie mógłbym pozwolić na to jako przyszły prezydent, aby aborcji były poddawane dzieci z zespołem Downa. To oznaczało, że stanowisko Nawrockiego jest nawet bardziej radykalne, to już jest komentarz Oka, niż to, jakie zajmuje część polityków Prawa i Sprawiedliwości. Niektórzy chcieliby bowiem powrotu do rozwiązań z lat 90., na przykład Mateusz Morawiecki. Jest powszechnie wiadome, że to właśnie fundamentalistyczne stanowisko w sprawie aborcji, niemal całkowity zakaz, było powodem głębokiego tąpnięcia poparcia dla PiSu. Głosząc fundamentalistyczne poglądy, już na samym początku kampanii kandydat dołączył do frakcji talibów, która nie pozwoliłaby PiSowi wygrać wyborów prezydenckich. Zapewne dlatego już następnego dnia Nawrocki uderzył w łagodniejszy ton i zaczął nawoływać do nowego kompromisu. Stajemy przed sytuacją, w której musimy poszukiwać, to jest cytat z Nawrockiego, w której musimy poszukiwać nowego kompromisu. Jestem osobą otwartą na dyskusję, natomiast podzieliłem się też i dzielę z Państwem swoimi poglądami, wskazując na to, że rozwiązania z lat 90. mają także swoje rozwiązania, z którymi się nie zgadzam. Więc poszukajmy nowego kompromisu. Widzimy, jak trudno o niego, mówił Nawrocki w styczniu 2025. Ani wtedy, ani później nie sprecyzował, o co mu chodzi. No więc tak, Nawrocki nie jest dobrym kandydatem, prawda? Także z tego punktu widzenia. Ale jest 1000 razy lepszym kandydatem niż Trzaskowski i kiedy on zostanie prezydentem, powtórzę to jeszcze raz, zostanie uratowanych wiele tysięcy ludzi przed okrutną śmiercią, taką śmiercią jak śmierć tego Felka, który został zamordowany w 9. miesiącu ciąży. I teraz zobaczmy. Nawrocki może wygrać wybory tylko dzięki głosom, które padły w pierwszej turze na Grzegorza Brauna i na kandydata Konfederacji Sławomira Mentzena. No i teraz tak, ani Mentzen, ani Braun jeszcze się nie wypowiedzieli na ten temat. Ja ten program nagrywam, <laughs> patrzę na datę 19 maja, czyli dzień po wyborach, po pierwszej turze wyborów. No i tak, ogłoszono, że Mentzen podejmie decyzję 20 maja, czyli w tym dniu, w którym ten program będzie emitowany. No i komentatorzy mówią, że Mentzen uzależnia tą decyzję od jakichś profitów politycznych, które dostanie od PiSu czy od Nawrockiego. Jeżeli byłaby to prawda, no to wymagałoby to no, bardzo negatywnego komentarza, negatywnego dla Mentzena. No ale w każdym razie nie wiemy, jak się zachowa. Grzegorz Braun nie wypowiedział się na ten temat. Dzwoniłem dziś do niego, to znaczy 19 maja, nie odebrał telefonu. Zadzwoniłem do jego asystenta, powiedział, że Grzegorz Braun już jest w Brukseli i skierował mnie do rzeczniczki prasowej Grzegorza Brauna, czyli pani Marii Czech. I ona powiedziała, że no, nieznana jest decyzja w tej sprawie Grzegorza Brauna. Jak wróci z Brukseli, to pewnie ją oznajmi. I teraz niezależnie od tych decyzji, i tu zwracam się do wyborców i Mentzena, i Grzegorza Brauna, powinniśmy zagłosować na kandydata PiS z tego jednego powodu, z powodu ochrony życia nienarodzonych, a pośrednio ochrony życia kobiet, które zabiją te dzieci, a później będą miały piekło na ziemi do końca życia. I zauważmy, że jeżeli nie zagłosujemy na Nawrockiego, nie pójdziemy na wybory w drugiej turze, no to będziemy ponosili osobistą odpowiedzialność za każdą śmierć, która będzie wynikiem tego faktu, że kandydat PO został prezydentem. Dziękuję bardzo.